Witamy Was serdecznie w rezerwacie BoBermanów. Dziś widzimy, że nasze BoBermany podeszły bardzo blisko do naszego operatora. Widzimy tutaj, że wersja miejska BoBermana ma nam coś do przekazania. Posłuchajmy. Wersja wiejska również przygląda się naszemu operatorowi. Co chce powiedzieć? Być może chce przekazać, że operator ma rzucić coś na podobę piłki władzy. Choć nasi naukowcy muszą zbadać dokładnie, co to jest. Będziemy Was informować, co u naszych BoBermanów.